Dobra.
The world is changed.
Świat się zmienił.
I feel it in the
Polska się zmieniła.
Pikczu, dziękuję za suba.
Złe moce z zachodu zostawiły diamenta. Ten, kto go zdobędzie, będzie władać polskim YouTube'em na wieki.
in the air.
Władca Diamenta!
Aha, i pamiętaj, zostawić łapkę w górę i subskrybować ten kanał. No i miłego oglądania.
Drużyna Diamenta! Cracovia. Siema, Pidzion. Dziękuję za pięć miesięcy.
Liczę na ten obiecany V I P trzy.
Zgromadziliśmy się tu, by pożegnać Remigiusza Maciaszka, znanego youtubera i podcastera pod nazwą Rok.
<laughs> O nie! Nie Roka! Nie, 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 nie! Nie zgadzam się na to.
Rok tworzył nie rok, a przez wiele lat. Znakomity content. Remigiuszu, dziękujemy ci za wszystkie lata.
Biblet Hump.
Ale ja jeszcze żyję.
Co?
No ja pier...
<laughs>
Nie wiem, ja uważam, że trzeba było dokończyć ten pogrzeb. No, też tak sądzę. A słyszałeś, Trąba? Nowe lody mają wyjść. Jakie? Wujek Łuki mówi, że o smaku pieniędzy i atencji. <laughs>
Hej, hej, chłopaki!
Kto to? Mój Boże, to Wardęga brązowy. Cześć, Wardęgo.
Cześć, cześć. Co ty tam masz, kolego?
Diamenta, znalazłem. To diament z plakietki YouTube'a za dziesięć milionów subskrybentów.
To moje.
Nie twoje.
Moje.
To nikogo w Polsce.
No nie, ale i nie twoje. Dlatego musimy go zniszczyć, by nie wpadł w niepowołane ręce. Z pewnością jest wielu atencjuszy, co czyhają na tego diamenta. Jest tylko jedno miejsce, gdzie możemy zniszczyć diamenta.
Jezu, jakie on robi idealne głosy, naprawdę.
Gdzie? Eee, Mielno. Mielno?
Mielno?
No.
No dokładnie. Brudne wody Bałtyku. Ale w Mielnie jest fajna dyskoteka i dupeczki.
Wardęgo, ty i dupeczki, a twoja Monika?
Co?
Twoja Monika.
Yy, co?
No to chodźmy do Mielna.
Nie tak szybko, mój młodszy kolega. Doświadczenie mi podpowiada, że musimy stworzyć drużynę. We dwóch nie poradzimy sobie przeciwko hordzie chciwych YouTube'owych atencjuszy.
Trąba idzie z nami.
Kto to jest trąba?
Mój przyjaciel.
A dlaczego trąba?
Bo... bo ma, bo ma jak trąba.
Co ma jak trąba?
Trąba, pokaż.
Olera, okej, możesz się przydać. No, to czas wyruszyć do Sosnowca i stworzyć drużynę Diamenta. I pamiętajcie, na koniec filmu zostawić komentarz w typu wataha i kupić walki z mojego reflinka.
Okej, będzie trzeba, będzie trzeba. Sosnowiec, <laughs> Chowaczewsko, Cracovia.
O kurwa!
Dobra, jesteśmy na miejscu. Chuja droga, ale taka jest przygoda. Mamy drużynę.
Jestem tam!
Pierwszy to Mandzio z lasu, zwany Mandzio Lasem. Strzela z łuku i z dupy, jak ktoś p***i.
To ja, Mandziolas. Możecie liczyć na mój łuk. O, tak strzelam. O!
Nie!
No i jednego mniej, brawo.
Nie pana Roberta!
Zabiłeś nam Makłowicza. A co on potrafił? Świetnie mówił ej, żarkoperek. No dobra, to kto tam jeszcze jest?
Gościu, to ja, Gimper. Możecie liczyć na mój owerek. Ale co robi owerek? Gościu, owerek rozp***a pół lasu i daje plus pięć do stanu konta. O tak robię. Ciu, ciu, ciu. No wreszcie was znalazłem. Mam rozwiązanie waszego problemu.
No i to chyba już koniec Maciaszka.
Wardęgo, ktoś jeszcze został?
No, to już nie. Skład ustalony. Czas wyruszyć do stolicy, do księżniczki elfów i napojów energetycznych. Jesteśmy na miejscu. Oto ona, księżniczka Wersu.
Och! I, idolka!
Wiem, po co przybywacie.
Potrzebujemy twojej pomocy.
Musicie zniszczyć ten diament. Musicie iść do Mielna.
Tak, tak, to już wiemy.
Tam jest fajna dyskoteka i dupeczki, ale nie mogę wam pomóc.
Dlaczego?
Dlaczego, księżniczko, nie możesz nam pomóc?
Bo ja jestem z innej ekipy. Musicie ominąć pranksterów i iść fit doliną.
O nie, Fit Doliną?
Ale uważajcie, tam czają się niebezpieczeństwa.
Tam fitlowersi mogą być!
Jesteśmy przygotowani. Mamy niezły zespół.
Chuja macie! Stary druid z obitą mordą? Biznesmen po przeszczepie włosów? Grubasek z blond zaczeszką? I tych dwóch. Wysoki ma przynajmniej długiego.
Musimy zniszczyć diament.
Dam wam kilka zebów do podróży.
Dziękujemy bardzo.
A chcecie trochę flaka? Poprawia kondycję.
Nie, nie, dzięki. My już pójdziemy.
No, to spie...
Ja ale szału byśmy dostali, ja...
Okej, teraz cicho. Tu gdzieś się czają groźne fit.
O nie!
O Jezu, co to było?
Podejrzewam najgorsze. Podejrzewam, że to...
O nie, kurwa, przewidziałem to
Zgadza się!
To my, Fitlowersi!
oni! Nie! Jak my sobie z nimi poradzimy?
Fitlowersi!
O nie!
Weszliście do naszej Fit Doliny i musicie ponieść konsekwencje!
Lachy Netflix. piętnaście złotych. To jest za mocne.
Eee! Odsuń się, druidzie, a ty, mrożon, oddawaj diamenta!
O nie! Tylko nie Cocomelon!
Widać, że nie jesteście fit.
Nie fit? Gościu, zobacz to! Trzy miliony! Overek!
A mówiłem, przydałby się Makłowicz. Trudno. Shitloversi, zalecam się rozejść.
Nie shitloversi, a fitloversi! Ha, ha, ha! Oddajcie diamenta! Bo nagrałem na ciebie relację na Instagramie!
Tylko nie relacja!
Ba.
Co on powiedział? To do ciebie, panela, było, nie do mnie.
No oj, trzeba się poświęcić. Uwaga, ważne słowa mówię. Chuj wam w dupę!
Wow! Nie, Sylwester! Nie straciliśmy go, prawda? Wróci jako Sylwester Biały!
Wardęgo! Wardęgo! Wardęgo, gdzie jesteś? Zniknął! Nie ma go! Co my teraz zrobimy? Jak dokończymy naszą misję? Poradzimy sobie. Musimy dotrzeć do Bydgoszczy. Tam znajdziemy schronienie. Ej, widzieliście to? Coś czai się w krzakach. Gościu, ja też to widziałem. On idzie za nami już od Sosnowca. Ta postać śledzi nie tylko nas, ale przede wszystkim śledzi diamenta. Musimy na nią uważać. No, coś mi się zdaje, że ona tu odegra jeszcze bardzo ważną rolę. To... Goluciak.
Diamencik. Diamencik. Ciągaj loczki.
O, o mój kurwa Boże. Jeszcze wierzę, że będzie scena po napisach. Nie ma sceny po napisach. Ja p***le kaszanka. <laughs>